Cześć, moją postać już znacie, 43 level, Surka WP, tylko pytanie brzmi, czy ona jeszcze jakikolwiek ma zarobek w M2. 42, zgadzam się, 30 i 35 zarobek był jako tako. Jednak 43 możemy sobie bez problemu wydropić jakąś dodatkową broń w M2 z bestów. Jest jakaś szansa, nie powiem, z rękawiczką na 100 bestów mamy szansę na 5-6 broni. Więc jest jakaś szansa, że wydropimy tego wymarzonego FMS-a jeszcze raz. Jednak prawdopodobnie na 43 już nie będzie wam potrzebny FMS. No dobra. A jak z metinami? 25 puste. 30 zazwyczaj też puste. Czasem poleci jakiś kawałek klejnotu, poleci jakiś ulepszacz, poleci jakieś Q, ale niewiele więcej. Jedynym zarobkiem w M2 dla tego levela jest niestety metin 35. Plusem jest to, że z 35 na zbijaniu tych, co tutaj są na odcinku, wydropiłem 2 kadeki plus 4. Zarobek jako tako jest. Często mam tutaj farta, że poleci mi KD potwora, powtórki, jakieś ninży, defa, oczywiście KD magii plus 4, ale KD magii to nawet nie wiadomo, czy to podnosić, czy zostawiać na glebie. I jeśli brakuje nam kasy, idziemy do M2 naprawdę ze słabym ekwipunkiem i jesteśmy w stanie na tym większym levelu już też coś tutaj zarobić. Pamiętając, że no 200 defa, jakiś FMS czy broń dodatkowa, nie wiem, plus 6 nawet na 30 level, jesteśmy w stanie tutaj zrobić naprawdę dużo. Z 60 metinów zarobiłem 14 milionów 200 tysięcy. Nie jest to jakoś dużo, mogłoby być o wiele więcej. Na przykład gdybym na tutaj jeszcze przy okazji wtedy odrobił odłamki alchemii, byłoby około 17-18 milionów, tak przynajmniej mi się wydaje. Natomiast co do 43 lecą też tutaj odłamki. I to całkiem fajnie. Q, KD, Sunzi, WZ, Wleo, Zao, Z, przewodniki górnictwa, rzeczy, które lecą i które da się fajnie sprzedać w M1. Czy zbieranie Yang ma sens? No z 35 na 43 nie lecą one zbyt często, ale jak sami widzicie, to zależy od tego, ile tych mobów gdzieś tam przyleci. To jest jeszcze taki level, który daje sobie spokojnie radę w M2 bez naprawdę pro ekwipunku. Serio, mógłbym zdjąć tutaj broń, zmienić na, nie wiem, nawet na mieczyk plus 6 i dałoby sobie radę. Trochę dłużej, ale by dawało radę. Wydropienie peta, to znaczy wierzchowca w M2 też jest proste na tym levelu, więc dajemy radę, bez problemu można takiego wierzchowca wydropić, tak do 20 metinów powinna być jedna pieczęć. Nawet bez IS. Czy drop na 43 w M2 ma jakikolwiek sens? Powiem tak.
Sensu może to nie ma, bo nie wydropimy jakichś lepszych ulepszaczy, czy nie wydropimy bodzi, bo bodzie są od 50, ale jeśli potrzebujemy i zbieramy swoje Q, bo czytamy na przykład aurę, bo czytamy na przykład silne, bo czytamy na przykład ostrze, to M2 to jest jedną z tych map, gdzie powinniśmy zatrzymać się na 35 levelu. Nie na 42, ale na 35, żeby te skille podbić naprawdę bardzo wysoko. Im wyżej wbijemy skille te z M1, z M2, czyli dwa skille na przykład na G1, tym potem mamy o wiele łatwiejszą grę. Pamiętajcie, że na przykład jeśli ja jestem surą WP i wbiłbym sobie na przykład w M2 ostrze na G1 i nie wiem, strach na G1, to potem łatwizna. Uzbierać sobie po 150 kół tych, które będą nam kiedyś potrzebne, żebyśmy już nigdy więcej nie musieli dropić kół, a resztę sprzedać. To jest dobry sposób na zarobek. No niestety bestów nie polecam bić, bo to jest syf i raz na milion poleci kamień duchowy. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie DIIM2, do zobaczenia, pa pa!